Siemanko, siemanko, cześć, witam w moim garażu. Z tej strony Simon D i dzisiaj będziemy montowali sobie do Lowridera taki zestawik Forward Controls Kit. Bardzo przyzwoicie to wygląda. Ma pasować. Liczę, że będzie pasowało. No, chcemy założyć forwardy, bardzo ładnie wykonane, to wszystko tulejeczki i tak dalej. No i trzeba zobaczyć, co to tam w tym jest w ogóle i będę się bawił, nie? W instrukcji jest ładnie podzielone części na prawą i na lewą stronę. No i początek, no to będzie demontaż tutaj prawych podnóżek. Ja sobie zacznę od tego, żeby sobie założyć te podnóżki do tego nowego zestawu. No i wtedy będę się bawił tu w odkręcanie pomp i innych takich cudów na kiju, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że to jakoś się da ogarnąć. No i dobra, będziemy próbowali odkręcić te główne. Te, z tego co wiem, one są dosyć mocno przykręcone i na klej, więc spróbujemy sobie pierw znaleźć tutaj odpowiednią gwiazdeczkę. Ta wygląda prawilnie mi tutaj. Grzechotnik by się przydał jakiś taki. Gwiazdeczka jedna tu siedzi i poszła. Jedno. Ja na razie sobie wypiąłem, odkręciłem tą dźwignię od hamulca tutaj na razie. Dobra. Zobaczcie, jest na klej. Motocykl absolutnie nowy, ma 50 mil przebiegu, ale uważam, że co jak co, ale to zmienić trzeba. To wypada zmienić po prostu i tyle. Dobra. To mamy poluzowane. Teraz tak. Pompa jest tutaj. To jest taki circlip, właściwie nie circlip, tylko taka niefajna zawleczka, którą też trzeba zdemontować, z tego co wiemy.
No ale zobaczmy sobie dalej instrukcję. Tutaj ten pin, taki pinik z taką śmieszną zawleczką, z którą ludzie się walczą godzinami na YouTubie. Po prostu trzeba wiedzieć, jak ją zdjąć. Wpycha się ją pod pin, ona sama się rozegnie i łatwo to wyjąć. Ja oryginalne części zostawiam wszystkie sobie w jednym pomieszczeniu. Luzuję pompę, luzuję braket, podmieniam braket i powinna być robota zrobiona. Wstępnie zmontowałem sobie już prawą stronę na stole, czyli te brakety, które potrzebuję, czyli podnóżek i tak dalej podmieniłem, bo zachowuję te oryginalne harley'owskie. A teraz luzujemy pompę. Zobaczymy, co się nam wydarzy tutaj. Pompa elegancko. Oryginalne śruby wszystkie w jednym miejscu, bo chcemy je, że tak powiem, zachować. Pompka jest. Banalna sprawa, jak na razie odpukać. Dobrze. I co? Musimy odkręcić chyba. To się trzyma w tej chwili już tylko na jednej dużej śrubie, tak mi się wydaje. Czyli na tej prawdopodobnie. No i luzujemy ten temat. O, poszło chyba. Czy nie poszło? Poszło. Pięknie. Czyli to idzie tu i to schodzi tu. Mamy pompkę, słuchajcie, luzem. Pięknie. Pompka, z tego co wiem, zostaje generalnie w tym samym miejscu. Zobaczcie, tutaj zostają nam takie części. Ja sobie to wszystko wkręcam tam, gdzie było, żeby to wszystko się nam nie zgubiło. Z tego co wiem, ten pin prawdopodobnie też będzie nam potrzebny gdzieś, gdybyśmy chcieli robić powrót do original. Ale myślę, że raczej muszę to zmontować. Pokażcie. No idź, idź, idź. Prawie cię mam. Kurwa. Na razie najwięcej pierdzielenia jest z tym plastikiem. Pójdzie zaraz drugą stronę i cześć. Ale chłopaki z Harley'a się dali wpuścić tutaj. Cyk.
Dobra, trzeba to przysiepać to trzeba. Dobra. Z tej strony. I już. Jedziesz z programem. Hops. No, jest, poszedł. Dobra, poszedł. Wolne. Teraz tak. Zasmaruj tamte. Tutaj. Zobaczymy, na które przychodzi pierw tamto, żeby nie zasmarować tych, których nie chcemy zasmarować. Dobra, nowe elementy są. I teraz tak, z tego co się orientujemy, to przychodzi tu. Czyli przychodzi na tą śrubę, na tą i na tą. Na tą, na tą. Ta zostaje wolna jak szpadel, czyli tą można sobie zasmarkować troszkę. Troszkę jakimś tam smarem czy czymś, żeby to nie gniło. Bo po co ma gnić? Dobra, i teraz tak. Dostałem 3 śruby w komplecie. I ja nie wiem, czy te są na imbusy, te były na gwiazdkę. Zobaczę, czy to są takie same śruby. Ja myślę, że mimo wszystko ja użyję tych oryginalnych, bo one prawdopodobnie będą mocniejsze niż jakieś chińskie, że tak powiem, zamienniki. Długość jest ta sama, wszystko jest to samo, więc ja po prostu używam tutaj oryginalnych śrub. Dobra. Co potrzebuję? Potrzebuję troszeczkę Loctite'a.
Tutaj, żeby mi tam nie rdzewiała ta jedna śruba, ja trochę ją tutaj przesmaruję jeszcze takim miedziakiem może. Zawsze to będzie jakieś zabezpieczenie przynajmniej antykorozyjne, bo Harley zabezpieczenie antykorozyjne ma na poziomie minus 10. Ale to wszyscy o tym wiemy. To my znamy. Jakiś miedziany spray, grease mówię, no. Po polsku mów pan. Po prostu miedziany smar. Dobra. Czyli smykamy sobie znowu teraz tak. Kropeleczka, Loctite'cik. Tu. Dobra, jeden. Tu Loctite'cik, tu, bo nie chcemy, żeby nam się to rozkręcało. Wcale nie za dużo. Trzeba tego dawać. No i początkowa faza będzie taka. Cyk. Tu będzie siedziała pompka. Będzie siedziało to. Mogłem nie zakładać tej wajchy, ale tak było mi łatwiej po prostu. Dobra. Więc na razie tak. Za dużo, żeś pan dał trochę. Dobra, będzie. Jak to idzie tam? Siedzi? Czyżby? Czyżby to był czyżyk, kurde. I druga. Też jest. Też kleju odrobinka. Przyłapać na razie chcieliśmy. No ale jak już przyłapaliśmy, no to już mamy, nie? Sprytnie to jest pomyślane.
Że tu nie ma żadnych mecyjów, rozumiecie, z tym przedłużaniem tych wszystkich tutaj, rozumiecie, tych. Teraz założymy pedał. To na razie siedzi tutaj tak jak siedzi. Nie przykręcam mocniej chwilę, bo jak założę podnóżek, będzie mi po prostu tutaj ciaśniej. Na razie tak na lekko to o, ułożę. Tak to będzie siedziało. Jakoś finalnie. Dobra. No i będziemy łapać teraz ten mały pin i circlip, żebyśmy go mogli sobie zamontować tutaj. Od hamulca fajnie, dobrze to wygląda. Teraz rzecz dość ważna, czyli zakładamy ten mały pin tutaj. Tak, zakładamy, czyli generalnie z zestawu. Muszę, no oczywiście muszę tutaj założyć tutaj tą magiczną, znowuż, jak to się mówi, taką kurde tą, ale to założymy zaraz, nie ma najmniejszego problemu. Patentem się to zakłada, myk. O. I to musi wejść sobie tu. I ten pin sobie musi wejść. Musimy go sobie obrócić troszkę. Się wślizgnął. Siedzi. <laughs> Będzie hebelek. Będzie. Pięknie. Dobra. I teraz została ostatnia rzecz na tą stronę, czyli założenie tego, rozumiecie, zbuja podnóżka. Ale widzę, że ja tutaj skubałem, a nie, tam to wyskubałem. Dobra, to trzeba sobie zasmerfować znowu jakimś smarem, bo ten otwór będzie nieużyty, podnóżek będzie tu. I wszystko. I ta strona jest gotowa na jajeczko. Oczywiście śruby i tak dalej. Zaraz przyjdą i będzie dobrze. Słuchajcie, wszystko tutaj dobrze, ale to naprawdę, kurde, dobrze pasuje, co jestem dość zdziwiony. Może nie dość, bo wiecie, tych aftermarketowych części producentów są dziesiątki. Ale jest taki gościu na eBay. Nie pamiętam, jak mi się uda, wstawię wam jego nazwę. I on się chlubi właśnie tym, że ma wiele lepszą jakość.
Dobra. No. Elegancko. Ta strona zmieniona. Bierzemy się za drugą. Ale żeby zrobić drugą, podniosłem sobie motocykl, żeby stał mi prosto, a nie pochylony do dołu, bo tak będzie mi po prostu wygodniej. No i co? Demontuję znowu podnóżkę. No i wtedy będzie tutaj trochę zabawy z demontażem tych tutaj elementów od tego cięgła. I w ogóle co ciekawe, to nowe, które przyszło, jest fajniejsze, jest z nierdzewki, jest ładne. No i co? Lecimy z programem. No i dobra, odkręcamy sobie to. To jest nam niepotrzebne. I teraz co? Teraz to będzie dopiero kurwa jazda. Czyli co? Rozkręcamy to. Rozkręcamy to. Myślę, że łatwiej nam będzie pierw tutaj to odkręcić, bo mamy wajchę, żeby sobie to przesunąć, chociaż tutaj też byśmy przesunęli, nie będzie problemu. Dobra. Ale to nam ładnie trzyma w osi, więc rozkręcamy te motywy tutaj całe. Poszło. Jedno, dobra, o to mi chodziło, żeby poluzować i nic nie popierdolić przy silniku. A tutaj to, żeby poluzować teraz. Niech to wejdzie do końca ładnie. Poszło. Dobra, jest poluzowane, jest nadzieja. Nie chcemy poobijać sobie silnika tutaj, nie? Dobrze. Trzeba to robić bardzo delikatnie tutaj i powoli. I tak już to będzie trzeba po prostu zrobić w ten sposób. Może nie będzie wcale tak najgorzej, słuchajcie. Oryginalne części tu. To mamy wolne teraz jak dziki świniak. Tam trzeba było coś włożyć, żeby tego nie poobijać. Ja muszę zajrzeć z góry. Dobra. Będziemy wykręcać. Czyli tak. I tutaj tak. Przydałoby się, żeby ktoś to przytrzymał. No.
Możemy i tak to zrobić, ale widzę, że to zejdzie dopiero w momencie, kiedy będzie wyjęta ta śruba, bo tam jest wcięcie. Poszło. Dobra. Zdjąć nie zdejmiemy tak, bo jest nacięcie na wałku, więc tutaj musimy sobie jeszcze to podtuningować. Dobra, to robię trochę odwrotnie, jak gdyby, jak widzicie, ale to nic. I teraz mamy możliwość zdjęcia tego dopiero, czyli dźwigni od zmiany biegów. Śruba od razu idzie na miejsce. Od razu zakładamy, żeby nie było. Komplet oryginalny zachowujemy, nie? No bo wiecie sami, jak to jest. Dobra. To jest i teraz to jest jakaś uszczeleczka, to idzie tu. I teraz nam się powinien pojawić tutaj dostęp do śruby. Ja jej nawet nie widzę jeszcze w tej chwili, ale zaraz ją będę widział. Aha, widzę ją. Jest na imbusie. Na imbus powinniśmy dojść. Nawet dobrze, no. O, dobra. Tak, to jest ten. No nieszczęście moje to jest ten. Bo ja tutaj za bardzo nie mam, jakby sobie się przełożył o jeden. Ja muszę go wykręcać w tą, ale potrzebuję jakąś rureczkę w takim układzie. To taką dobrą, kurwa, rureczkę. Może to. Może to mi pójdzie. Poszło chyba. Poszło. Dzięki Bogu. Nie ma co się, widzicie, sami w tańcu jebać tutaj. Mam nadzieję, że to jest tylko jednostronny. Mówię, najważniejsze, żeby nie pouszkadzać nic. Tam od dołu akces jakiś jest, ale nie wiem. Więc musi być taki na bank.
Hops. O, idzie. Mamy gościa. I to nam powinno pozwolić wyjąć cały wałek, rozumiecie? Kurwa, z lampką nawet. Pokaż pan magnesik. <laughs> Mamy gościa. Teraz czy mi ten wałek da się... <laughs> To był największy cały dym z całej imprezy, słuchajcie. Wyjęcie takiego elementu. Pięknie. Cieszę się, że to wszystko było, widzicie, to było tak w ten sposób. No i nie ma bata, musicie zastosować długi imbus, przedłużki i cuda na kiju, no bo inaczej nie dacie rady po prostu tego zrobić i cześć. I tyle w temacie, nie? To było tu, co odkładamy na boczek. No i dobra, mamy zdemontowane od biegów. Tutaj jest tylko wajcha jedna od skrzyni. No i musimy zamontować teraz cały zestaw, który będzie nam ciągał tutaj tą wajchę. Może nie będzie tak źle. Bałem się najbardziej tego, ale poszło to wręcz bardzo dobrze. Więc okej, trochę potu i łez prawie, że, ale się śmieję, nie jest źle. Dobra, lecimy dalej. I montowanko. Dobra, Loctite'cik jest? Jest. Przyłapiemy, dociągniemy. Będzie luksus. Chodzi? Teraz wchodzi. Dobra, nakręcamy. Czuć, kiedy jest dosyć przecież. Jeżeli macie doświadczenie, no to wiecie sami, jak to jest. Oczywiście takie rzeczy w aluminium gdzieś tam to tak, to ja robię zawsze kluczem dynamometrycznym, ale takie rzeczy w stali gdzieś tam. Okej. Dobra, co teraz? Teraz musimy zerknąć, jak tutaj idzie ta wajcha nasza, ładna. Ta. Ona wchodzi jakoś tak. Cyk, nie? Pięknie. Tak ona wchodzi. Tu gdzieś wchodzą jakieś tulejki i uszczelki prawdopodobnie, więc ja muszę zobaczyć, z której strony co wchodzi, nie? Żeby wiedzieć, żeby nie zrobić babola tutaj. Mniejsza rzecz w komplecie. Hops. A właśnie tu, kurde, nie chcę wleźć. Trzeba chyba jakoś sztyknąć.
Posmarowany. Ja mam taki smar w sprayu, kurczę, uniwersalny jakiś. Ja go używam do różnych rzeczy. To jest taki coś też jak do łańcuchów, do zębatek. Ale on po prostu dobrze trzyma i się nie wypłukuje jak głupi, nie? Od razu. Dobra, słuchajcie, to mamy. Teraz ten bushing, to wchodzi tu. Hops. O-ring, takie uszczelnionko. I to wchodzi tu. I tu będzie wchodziła dźwignia od zmiany biegów. Ale pierw ja bym sobie założył ten link, łącznik, nie? Zobaczymy zaraz, czy on będzie tutaj nam ładnie pasował wszystko. No i dobra. Przysiadłem się, sprawdziłem sobie wysokość położenia dźwigni zmiany biegów. Jest akurat tak jak potrzebuję, nic więcej. Kropeleczka malutka. No chodź. Maluśka miała być, kuźwa, nie? Liter. Dobra, ale to mamy tak. To dawaj pan tu. Dokręć. I masz pan motocykl gotowy. I teraz to możesz sobie w cruzy lecieć śmiało, nie? Cyk. Pięknie. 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 I pięknie. Wszystko jest przesmarowane. To, co trzeba było, jest zrobione na jajeczko, że tak powiem. Dobra. Będzie. Przetrzyj szmatką. Tu jest poblokowane. Wszystko, żeby nic nie dzwoniło. Forward controlsy, słuchajcie, założone. Dobra, patrzcie. Tutaj. I to jeszcze widzę, że nawet Harley nie zakłada teraz standardowo nypli do szlifowania. Mam takie nyple, założę, bo w Fat Boyu wymieniałem kilkukrotnie. Pięknie, robota zrobiona, trochę narzędzi. Może ten film jest nieco chaotyczny, ale powiem Wam tak. Jeżeli kupicie dobrej jakości aftermarket części, nawet jeżeli to będzie chińskie, ale zaznaczam, trzeba zrobić dobry research, który producent ma naprawdę dobre. Jeżeli będziecie widzieli coś takiego, śmiało.
Topra Metal się nazywa firma, nie? Forward Control Kit. I powiem szczerze, to jak najbardziej tak to pasuje. Bez żadnych przeróbek, bez żadnych szlifowań. Tak zwane te maszynowe cięcia, które są, mają być gładkie, są gładkie. Wszystko pasowało bez problemu. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze jak dla mnie. No i game changer w pozycji, nie? Także super. O, telefon dzwoni. Forwardy założone, poskręcane, podociągane. I przyjechał drugi do roboty. O Jezu, będziemy dłubać. Oliwa z oliwek będzie miał. <laughs> No, dobra. No, także tak, Maniusz przyszedł, Polcia jest.
Moje forwardy są tu.
O, tam drugi zestaw forwardów jest, ale do... Jak to się nazywa? To jest Dyna jeszcze, nie?
Tak, Street Bob Dyna.
Street Bob Dyna. Trochę go zjadło, ale się go doprowadzi, będzie jajko. Także oglądajcie dalej, oglądajcie dalej.
Ale smar przyniosłem.
O Jezus, jabłuszko pełne snów.
<laughs> Bezalkoholowe.
<laughs> Tak.